Tak, witam was bardzo serdecznie. Niestety y, dzisiaj bez y, Galaxiego, ale jest ze mną y, dealer.
Cześć.
No i dzisiaj będziemy sobie...
Ej!
O, Galaxy, siema!
Ej!
Y,
To Flamer? Y, wiesz, to, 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 tak, to tak wiesz, y, no, no. O!
Okej. Okay. <laughs> Tak, to była nasza mini scenka, taka na pocieszenie, że mnie nie będzie. I dzisiaj wam przedstawię ekspowisko na gulach, tak. Y, I co? I jak widzicie, zmieniło się moje E Q, jest coraz lepsze.
Dałem mu czapkę.
To, no właśnie, bardzo dziękuję, bardzo, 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 bardzo dziękuję dealerkowi, bo dał mi tą czapeczkę za darmo. I jeszcze sobie kupiłem ten łuk, to no już E Q mi się podnosi z amator na no już lepiej, na początkujący, tak.
Ej, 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 mi bardziej dziękuję, bo ja ci tu obstawę robię.
No właśnie, i to, to jest nasz ochroniarz dzisiejszy, bo tu jest red mapka, jak widzicie.
Ja tutaj będę stał przy wejściu i koniec. I przez cały odcinek będę tu kampił.
Okej. Okay.
A ja sobie dołaził.
Właśnie dealer deadnął w tej scence i teraz na niego mieliśmy czekać, ale nie mam zbytnio czasu, także ekspimy bez
Za.
A ja sobie jestem na duelu.
niego. Lećmy się.
I zaraz biję jakieś sto level cię zetnie.
Ja?
Nic.
<laughs> Zaraz jakiś sto level ci wbijecie na nie.
Nic nie powie...
Mm, jasne, jasne.
Nic nie powiedziałem.
Nic nie było.
To wbiję na mojego, to wbiję, ej, to wbiję na mojego tanca i go rozwalę.
Dobra, dwie sekundy, zapierdzielam. Potki piękne.
Ale dużo mi absorpcji teraz wchodzi, wiecie?
A z jakiego ty czasu bijesz?
Co?
Jaki czas bijesz? Jakiego?
Nie wiem. Czekaj.
Z lodowego.
Chyba, no, no.
A spoko.
Lodowy pocisk. Ja też mam lodowy pocisk.
Gdzie Tak.
Ja mam grom.
Groma masz? Grom jest spoko, mi się bardzo grom podoba.
Ale sobie słaby.
Ja sześćdziesiąt, ja ci zdjąłem dwa, dwie, dwadzieścia procent.
Mm. Ej, ja, ja, jak dealera zjechałem, a Luke, a dealer zjechał Luke Assassina, a ja Luke Assassina nie zjechałem, także nie wiem co jest.
Nie.
Ale bo on walił od...
Ale teraz jak on ma te, ej, ale teraz jak on ma ten grom, to nie dasz mu rady.
<laughs> Nie wiem. No ale wiesz, ja mam jeszcze ten nowy łuk.
Nie, przed filmikiem nie wiem, ale ktoś, ktoś mnie zaatakował. Ale to był on za chyba. Nie wiem, zaatakował mnie. Za on, jakby on mnie zaatakował, nie wiem, co się stało.
Kiedy?
No nie pamiętasz?
No, no nie wiem, ja sobie stoję, stoję, stoję. Ja już się tam, ja sobie włączam odcinek, a tu mnie zaatakuje, a tu mnie zaatakuje.
Ja też stoję. Ja chci...
Takie what the
Nie.
Ale kto cię
fuck.
Ja, ja tak samo.
zaatakował? On?
Ej, jest ten łowca, jest ten łowca!
Gdzie? Chodź tu.
Tam stoi, tam stoi, tu taki biedny. Tocz, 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 nie wiem jak go wyczuć.
To jest on?
Pozdrawiamy. No, pozdrawiamy. Na razie.
Bardzo mi przykro, dobranoc.
Jeden hit pada.
Śpi, śpi słodko.
To on cię zabił?
No.
Nie.
Naz nazwą mnie pogardzę, ale okej.
La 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 la.
Dobra, już jestem, już jestem w tym y, wioska góry i idę do tego na tego reda.
Mhm.
Ja tutaj pilnuję. Automatycznie atakuję, jak ktoś wejdzie.
No to nie atakuj teraz kogoś, teraz wejdzie, bo ja wejdę.
Ej, teraz chodź ten, teraz chodź yy, Patryk na niższe piętro mnie chroń.
Tak? Ja, ja.
Będziesz chodził tak za mną, bo oni może gdzieś tu się jeszcze czają.
Może jest ten na tym, na władcy.
No.
Czekajcie, nie atakuj mnie teraz, bo ja wchodzę.
Yy, jeśli ktoś jest bardzo bogaty,
Ja wchodzę, to ja, to ja. Nie bij.
yy, jeśli ktoś, jeśli ktoś jest bardzo...
Dobra, dobra. Ej, to jest jakiś mat, dodam go, dodam go.
To jestem ja.
Wcale, że nie.
Yy, tak, yy, dajcie mi się wypowiedzieć, co?
No.
Yy, jeśli ktoś jest bogaty na Margonem, yy, niech yy, zrobi nam tą przyjemność i kupi <laughs> hero yy, od yy, Władcy Rzek. Yy, co to było?
Nie było cię tu.
Czapkę.
Czapkę, czapeczkę, którą wylotali Vexis i ten za dziewięć M yy, plus, yy, co tam było dalej?
Czemu sobie nie, nie, zało nie założycie sobie?
Jaka była jeszcze umowa?
Czemu sobie nie założycie?
Ja?
Moje pytanie.
Bo ja mu nie dam, bo za to będzie miał całe kół.
No. Yy, I yy, <laughs> plus yy, autograf ode mnie. <laughs> Yy, podpiszę tą czapeczkę. <laughs>
Ej, dealer, tylko mnie nie atakuj.
Po co ja mam się atakować?
No nie wiem, bo kiedyś miałem takie coś, nie, że jestem sobie z kolesiem w gry, tam pomaga dodać, nie?
No.
No.
A on mnie zaczął ochrzanić, że ja go zaatakowałem, a to on mnie zaatakował, nie? Ja nie wiem, czy ja mam jakoś z palcem, że ja automatycznie X naduszam, czy nie wiem.
Ale X się chyba nie atakuje. Czy atakuje?
Tak, atakujesz.
Atakuje się.
A nie Z?
Nie, X. Chociaż za? Nie wiem.
Nie X.
Robiłam tylko potworki, które mi są staną na dworze, na drodze, bo ja idę na tą elitkę.
No, spoko.
Ja tam idę dodać, bo ja sobie na nie postoję.
Ja se, ja se postoję, ty jesteś za duży level masz na nią.
A wcale, że nie, ja mam idealnie.
Ale ona ma czterdziesty piąty chyba. Czy siódmy.
Szósty.
No szósty, no to co? A ty masz sześćdziesiąt...
No to tutaj sobie trzynaście.
O ja, oj tam no.
Ej, nie, nie. Będzie pięćdziesiąty dziewiąty. A, a tak na nie postoję.
No gdzie oni są? Gdzie ona jest? No jest ona chyba na y, zapomniana grota P pięć, co nie?
Albo cztery.
Nie.
Nie, Z cię nie atakuje, bo przed chwilą nacisnąłem Z, a byłem, przy, a byłem koło ciebie i nie zaatakowało, także Z cię nie atakuje. To X.
To byś go zaatakował, to... Nie, bo jak ja bym go zaatakował, to bym mógł użyć zwoju, bym mógł ci uciec z walki.
No to... Idzie tak?
Ale jakiego swoju?
No taki...
Ej, zamrożenie mi weszło, zamrożenie mi weszło.
Yy, zwój, yy, zwój, zwój ucieczki yy, umożliwia ucieczkę, ucieczkę z walki.
A ile ty masz tych zwoi?
Trzy.
A gdzie kupiłeś?
Co?
Gdzie kupiłeś?
Na evencie.
To fajne.
Ja, ja lubię w Margonem loterię.
Nie. Ja też.
A co ci się udało wylosować?
Nie pamiętam.
Mi wyzwanie.
Wyzwania są fajne, możesz sobie wybrać i tam możesz seks pić.
Ej, właśnie, jeszcze mam...
O kurde!
No,
Znaczy, że ty będziesz dziennie dwie godzinami przy komputerze.
no możesz zacząć.
Okej.
Ale dama. Frajer głupi.
Padłeś?
Nie. Mówię, bo on, on mnie zaatakować nie umie.
Ale...
W ogóle tylko stoi. Ułom głupi.
A gdzie ty jesteś?
Na samym dole na P pięć. Ta, on mi, on mi trzy życia za, zaatakował, a ja mu po dziesięć cis, ciskam.
Ty już jest...
On ma już pięćdziesiąt pięć, a ja mam... A ja mam yy, pięćdziesiąt, yy, osiemdziesiąt siedem. Co za frajer. Jest jakoś cisnę lajtowo.
Idę cię ubić, bo jesteś dedaczem.
To ja?
No tylko, że on by mnie... Ja jestem dedaczem. Tak jakby przeszedł tam do ciebie, bo on szedł do góry, to by go dednął.
Idę cię zabić, bo jest... ja nie toleruję dedaczy.
A ty co?
A on jest dedacz uczciwy, bo ja go poprosiłem.
Ja? Ja tylko do...
A...
Kurde, padłem! Zapomniałem, że auto się nie robi na grupkach takich dużych.
Padłeś?
Ja już widzę P pięć, ja już idę do P pięć.
Weź mnie zabijaj.
Dobra, ej, kończymy ten odcinek, bo padłem. <laughs>
Mm.
Także, no. Dzisiaj był ze mną mm, Dealer.
Dealer.
No tak, pa.
No. I Galaxy. I pamiętajcie, żeby kupywać <laughs> Heroic yy, właśnie Galaxy'ego.
No pa. Hera.
I co? Yy, zapraszam na następny odcinek, który będzie za tydzień albo wcześniej, zobaczymy jak się wyrobię. Oj, yy, także no. No, cześć.